Umiejętnie i z fantazją wykorzystali ekologiczne materiały oraz tekstylia, aby stworzyć ubiór inspirowany strojem ludowym pochodzącym z dowolnego regionu kraju niemieckojęzycznego. W takich kreacjach zaprezentowali się na czerwonym dywanie. Mowa o uczestnikach pierwszego międzyszkolnego konkursu Ökovolksmode – ekologiczna moda ludowa niemieckiego obszaru językowego, który odbył się w Szkole Podstawowej numer jeden w Kielcach.
Staram się zachęcać na wszelkie możliwe sposoby młodzież do nauki języka niemieckiego. I tak sobie wymyśliłam, żeby nauka przez zabawę, tak? Czyli nauka języka niemieckiego, a do tego troska o ochronę środowiska, czyli to są tematy w tej chwili tak na czasie. I dlatego stroje ludowe w wykonaniu ekologicznym.
Przedsięwzięcie zorganizowano pod honorowym patronatem Świętokrzyskiego Kuratora Oświaty oraz prezydenta Kielc, który do nauki języków obcych zachęcał, zwracając się do zebranych na imprezie nie tylko po polsku, ale też po niemiecku, angielsku i hiszpańsku.
Budowanie świadomości to, co nas otacza, jakie dzisiaj mamy wyzwania związane także z odpadami czy sytuacją klimatologiczną, a z drugiej strony umiejętność nauki języka, czy to w tym przypadku niemieckiego, a to może być angielski, hiszpański, francuski, bo jest to globalny problem i czasami właśnie młodzież, najlepiej porozumiewając się, czasami potrzebne są inne kanały komunikacji, a znajomość języków obcych na pewno jest ułatwiającym, kiedy chce obronić na przykład swoje stanowisko.
Przygotowania do występu przybliżyły uczniom kulturę Niemiec, Austrii czy Szwajcarii. Ich zadaniem było wykonanie stroju ludowego, zaprezentowanie go na wybiegu oraz prezentacja swojej pracy w języku niemieckim.
Pomysł był taki, żeby użyć jak najwięcej rzeczy z recyklingu, żeby to po prostu było bardzo zgodne z tematem. No, wzięłam udział w konkursie za namową nauczycielki od niemieckiego i to jest bardzo, była bardzo fajna zabawa zrobieniem z tego stroju.
Bardzo lubię modę. Ogólnie chciałam też wypróbować e, swoje siły w języku niemieckim i ogólnie może coś w przyszłości będzie związane to z karierą.
Może zalążek pasji, więc nic nie wiadomo, gdzie tych kierunek pójdzie dalej, w którą stronę. I też fajna zabawa zarazem i odwaga wyjścia w tych kreacjach.
Partnerem konkursu był między innymi Wydział Usług Komunalnych i Zarządzania Środowiskiem Urzędu Miasta Kielce. Przedsięwzięcie wspierały ponadto Instytut Goethego w Krakowie i w Warszawie oraz Ambasada Niemiec.